Witam wszystkich serdecznie. Wracają do Polski, ale co dalej? Chodzi tutaj o Polakach, którzy wracają do Polski z zagranicy, z emigracji. Słuchajcie, Polacy wracają z emigracji do Polski. Dlaczego? A to też dlatego, że znajomi wrócili, widzą w internetach, w mediach społecznościowych, jak to fajnie, lepiej niż za granicą. No to wracamy. Wracamy, będzie tam dobrze, fajnie. Są po 10, 15, 20, 25 lat i wracają. Wrócili do Polski i uderzyli się z tą rzeczywistością. Bo to nie jest to, że jedziesz na wczasy z emigracji tydzień, może 2 tygodnie, robisz sobie wakacji i jesteś w Polsce, jest fajnie, pięknie. Po 2 tygodniach wracasz. To jest co innego. To jest co innego. A co innego jest wrócić i pozostać, pracować po 25 latach, czy po 20 latach. Słuchajcie, znam mnóstwo ludzi, naprawdę znam mnóstwo ludzi, którzy wrócili z emigracji do Polski i uwierzcie mi, ja mam 15, żeby was nie okłamać, wiadomości od nich, ale nie tylko od jednej osoby, od kilku mam wiadomości, że chcą wrócić, by im pomóc, bo w Irlandii, no to mówimy o Irlandii, jest, no nie jest też tak pięknie, ale chcą wrócić i chcą, żeby im pomóc z mieszkaniem, z wynajęciem i tym podobne. Powiem Wam, że sporo ludzi wróciło do Polski i sporo ludzi chce wracać. Bo słuchajcie, nie mogą się odnaleźć z tą rzeczywistością. Ja nie mówię, że w Polsce jest źle, ale kto jest tam kilkanaście lat za granicą na emigracji, ciężko mu się pozbierać tam. Niektórzy z Holandii, z Anglii, z Niemiec wracają do Polski i mają wielki szok. Mimo że byli na wakacjach tam tydzień, dwa, na wczasach i było fajnie. Ale no, wrócą do Polski i co? Polacy wracają z emigracji.
Ale później co? Co dalej? No powiedzmy, ma pracę, znalazł sobie zanim wrócił, ale to nie jest to. To nie jest jeszcze to. To jeszcze są papierkowe sprawy. Po tylu latach trzeba to wszystko uregulować. A to nie jest łatwe. A za granicą, no, jeśli w tym przypadku mówię moim, jest o dużo, dużo łatwiej. O dużo, dużo. Zostaw komentarz, co ty myślisz o powrocie do Polski. Napisz, czy jesteś za granicą, myślisz o powrocie, czy myślisz, nie ma jak to w domu. To tyle ode mnie. Pozdrawiam i do usłyszenia. Bądźmy w kontakcie. Cześć.